Drodzy młodzi przyjaciele, młodzi duchem, młodzi wiekiem, drodzy maturzyści przede wszystkim. Zapraszam Was serdecznie na wirtualne dni otwarte naszego uniwersytetu. Wiosna niebawem puka do naszych drzwi, a więc również i woła Was, żebyście przyszli na Uniwersytet Zielonogórski. Dlaczego Uniwersytet Zielonogórski? Dlaczego Zielona Góra? To jest najlepsze miejsce na świecie. Przekonacie się, jak tutaj przyjdziecie. Jesteście teraz, mówię teraz szczególnie do maturzystów, w bardzo ważnym okresie swojego życia, musicie podjąć ważną decyzję. I na tym polega dorosłość. Dlatego, żeby podjąć decyzję świadomie, musicie wiedzieć, w czym wybrać. Uniwersytet Zielonogórski jest, podkreślam to wielokrotnie, jest taką uczelnią kompaktową, małą, ale przyjazną studentom. Mamy bardzo bogatą ofertę kształcenia, ale pamiętajcie, że studia i studiowanie to jest w ogóle filozofia, to jest sposób na życie, to nie jest tylko sama nauka. Dlatego musicie przyjść, musicie wejść do naszego uniwersytetu. Drzwi otwieramy szeroko, co prawda online, ale wiadomo z jakiego powodu. Natomiast informacji zdobędziecie bardzo dużo. I teraz tak, jeżeli się zastanawiacie, czy chcecie być w przyszłości lekarzem, a może prawnikiem, a może artystą, muzykiem, plastykiem, a może chcecie zarządzać kulturą w sieci, no jeszcze inżynierem, budowlańcem, architektem, mnóstwo jest tych możliwości, ponad 60 kierunków studiów, specjalnie dla Was, na różnych stopniach, pierwszym, drugim, studiach magisterskich, a jeżeli Wam się spodoba i będziecie chcieli kontynuować naukę czy swoją karierę zawodową jako naukowcy, to my też mamy taką ofertę. Są szkoły doktorskie i tutaj też będziecie mogli w przyszłości rozwijać swoje pasje naukowe. Cóż więcej, jako prorektor do spraw studenckich sprawuję nad Wami opiekę, nad Wami przyszłymi moimi studentami, bo jestem przekonana, że nimi będziecie. Więc pomogę we wszystkim. Zapraszam Was serdecznie, przyjdźcie, drzwi stoją otworem, a wiem na pewno, że spotkamy się już niebawem na uroczystej inauguracji roku akademickiego 2022-2023. Do zobaczenia.